Dobra, rozgrzewkę mamy za sobą i teraz przechodzimy do tej części głównej, która się składa najpierw z ćwiczeń na dolne partie mięśni, później troszeczkę popracujemy nad górą i na koniec nad brzuchem. Pierwsze cztery ćwiczenia, które Wam pokażę, będą na nasze nogi. Naszym przyrządem będzie nic innego jak kij od szczotki, chyba każdy takowy ma. Poprosić mamę, odkręcić miotłę. O, i mamy taki oto przyrząd, który nam pomoże w naszych, w naszych ćwiczeniach. Pierwsze to są przysiady. Zakładamy kij od szczotki tak jak, tak jak sztangę za sobą. To spowoduje, że, że będziemy trzymali bardziej nasze plecy proste, że one nam się nie będą zaokrąglały. Tutaj to jest istotne w tym ćwiczeniu. Wykonujemy standardowe przysiady, ale wykonujemy je tak, żeby schodzić wolno i szybko w górę lecieć. Schodzimy wolno i szybko w górę. Wzrok może być skierowany troszeczkę do góry przed siebie, to dzięki temu też uzyskamy wyprostowane plecy. Hop, hop. Staramy się, żeby nasz ciężar był rozłożony równomiernie, żeby nie przechylać się na palce, ani nie, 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 nie przechylać się na pięty, czyli równomiernie, stabilnie stoimy i wykonujemy takie ćwiczenie dziesięć powtórzeń, cztery razy z minutową przerwą. Ćwiczenie numer dwa. Również y, możemy tu użyć tego kija jako pomocy lub po prostu założyć sobie ręce za głową. Ja to zrobię jeszcze z tym kijem, żeby mama była zazdrosna o tą szczotkę. I wykonujemy takie dynamiczne wyskoki, cztery razy po trzy, tak myślę, z minutową przerwą. Schodzimy do półprzysiadu. W tej pozycji utrzymujemy się około trzech czterech sekund i dynamicznie wyskakujemy. Odpoczywamy chwileczkę i ponownie schodzimy do półprzysiadu, trzymamy tą pozycję i dynamicznie w górę, jak najwyżej potrafimy. Jeszcze raz tak przodem, czyli schodzimy do półprzysiadu, plecy proste I mocno w górę. To nasze drugie ćwiczenie. Cztery serie po trzy wyskoki z minutową przerwą, żeby to był naprawdę dynamit w tych nogach. Następne ćwiczenie to odkładamy nasz kij, chociaż nie, nie przeszkadzałby by on nam zbytnio, tak jak wcześniej mówiłam, że można sobie założyć ręce za głową. I ćwiczenie polega na tym, że zaczynam z delikatnych palcy, czyli przenoszę ciężar ciała na palce i tak jakbym chciała super szybko spaść do półprzysiadu i zatrzymać w, tym, w, ty, w tej pozycji. Tak, hop. I trzymamy tak trzy sekundy. I jeszcze raz to samo. Czyli przenosimy ciężar ciała na palce i bum. I szybko w dół. I jeszcze raz. Przenosimy ciężar ciała na palce. Hop. To ma być po prostu sekunda, tak jakbyśmy chcieli czegoś uniknąć i zatrzymać się w naszym półprzysiadzie i to przytrzymać przez około trzy cztery sekundy. I takich serii również wykonujemy cztery, po trzy takie powtórzenia dynamicznie w dół z minutową przerwą, czyli trzymamy tą standardową minutę. No i ostatnie, ostatnie ćwiczenie, które chciałabym Wam pokazać na nogi, to po prostu przeskok nad, nad przeszkodą. Trochę będą na nas źli nasi sąsiedzi, ale nie, nie sądzę, żebyście ćwiczyli po dwudziestej drugiej, więc muszą to jakoś wytrzymać, przede wszystkim zdrowie. Przeszkodą może być tak naprawdę wszystko, nawet kilka zeszytów ułożonych. Ona nie, nie może być zbyt wysoka, około dwudziestu centymetrów, myślę, wystarczy. Robimy nabieg z dwóch, z dwóch kroków dosłownie i wykonujemy takie dynamiczne nad nią. Też jak najszybciej, tak? Raz z jednej, raz z drugiej strony. To ma być wszystko bardzo szybko, bardzo dynamicznie wykonane i to wykonujemy cztery takie przeskoki w każdą stronę. Myślę, że wystarczy, jeżeli zrobicie to trzykrotnie. Czyli trzy razy, tym razem odwracamy trójkę z czwórką, trzy razy po cztery przeskoki z minutową przerwą.